Siema widzowie, z tej strony Kumpel z Krakowa i dzisiaj nagrywamy odcinek pod tytułem Arena y, Trio i dzisiaj gramy na wyśmienitych mikrofonach, bo y, y, Discord się zepsuł. D przywitajcie się!
Siema, siema, jestem Począteczka, witam serdecznie wszystkich widzów.
Siema. Siema.
<laughs> Dobra, jest git. O kurde, kamerka zgłoszona, a nie ma kamerki.
Robimy na pierwszej gierce, tak o, wróćka. Ale akurat będzie taki szok.
Siemanko widzowie.
Dobra, dwa minuty.
Widzowie, robimy wina dla was specjalnie, spocimy się. Czekajcie, tutaj zmienię kamerkę, to jest w sensie obraz. Jest git, wszystko jest git. Jak coś, to mamy prawie cztery K. Lecimy dur.
Widzowie, widzowie, widzowie,
Będzie.
jak chcielibyście łamliwa z nami, jak chcielibyście łamliwa z nami, to serdecznie zapraszamy.
Dobra. <laughs> Nic nie było słychać, ale okej.
Je, jesteśmy najlepsi w tym grawitacji Pokémon.
Ta, jesteśmy tylko najlepsi, tyle zrozumiałem. Dobrze, dobrze.
Co ty tam gadasz?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Jesteśmy
Lecimy. Katy Corner, Katy Corner.
nas
Ma, ma jakiś wiatr po kraju chłopie.
widzowie, wy nie będziecie się zaraz pod będzie szok, dobra.
Widzowie, to wszystko dla was. Widzowie, to wszystko dla was.
No.
Teraz ja się ciągle, ej. Pocimy się, pocimy się widzowie, widzowie, pocimy się.
Co to za numer?
Uuu, mamy typów, widzowie.
To jest Maria.
Trio, trio, jedno trio mamy, halo.
Ale słychać mnie, widzę?
Dobrze, dobra, lecimy. Dobra.
Panowie, teraz komunikacja i wygrywamy to.
O!
Dobra komunikacja, panowie.
Mamy trio. Do, dodawajcie mnie do znajomych, Rambo from Drążewo.
Dobra.
Lewy górny róg.
Panowie, to będzie gierka bez komunikacji, bo ja to nie rozumiem.
To
<laughs> Ja to, co tam mówisz?
Chodź.
Chłopa mam, chłopa mam, chłopa mam!
Ty też.
Co? Idę do was.
Chodź do kibla.
Co? Nie rozumiem nic, co ty mówisz, chłopie człowieku, do mnie.
Nie da się go rozwalić.
Jestem dead, no nie, patowiec!
Jadę po polsku.
Dawaj go, dawaj go!
Idę, idę. Na pewno macie.
No co za pad? Dobra widzowie, to będzie krótka gierka, bez jesteśmy główni, ja mam lagi.
Klipuj to, klipuj to, nie da się.
No.
Ja mam lagi, ja, ja mam lagi! Widzowie, mam lagi!
Nie, nie, nie rozumiem was.
Klipuj to, klipuj to, klipuj to, bo nie da, nie da, Nie, dobra, zgłaszam ich.
Cicho. Cicho.
Zgłaszam ich za sześć Alma.
No, trzech napadzie!
Widzowie,
Co, sto dwudziesty level? Co to ma znaczyć?
Co? No, to jakieś postacie napadać, no patrzcie, P S cztery, P S cztery, Xbox, jeszcze powyżej jeszcze tego levela, dobra, nie chcę grać.
Dobra widzowie, dziękujemy za oglądanie tego filmiku. Widzimy się, dodawajcie do znajomych.
No,
Dobra, widzowie, dobra, kończymy teraz. Dobra, siemano.